Kobieta przyszła na komisariat z martwym dzieckiem Gdańsk. Kobieta przyjechała na komisariat z martwym dzieckiem. Kobieta przyniosła na jeden z gdańskich komisariatów martwe niemowlę. Policjantom powiedziała, że zabiła dziecko. Sprawę bada prokuratura. Jak powiedziała rzeczniczka prasowa Prokuratury Okręgowej w Gdańsku Grażyna Wawryniuk, trzydziestojednoletnia kobieta przyniosła martwe niemowlę na jeden z gdańskich komisariatów w czwartek wieczorem. Na miejscu policjanci podjęli akcję reanimacyjną, ale dziecka nie udało się uratować. Lekarz stwierdził zgon dwumiesięcznego niemowlęcia. Wieczorem biegły przeprowadził oględziny zwłok dziecka. Na ciele nie stwierdzono żadnych obrażeń. Przyczynę śmierci wyjaśni sekcja zwłok, dodała prokurator Wawryniuk. Kobieta została zatrzymana. Policjanci i prokurator ustalają okoliczności śmierci niemowlęcia. Według informacji prokuratury dziecko było zadbane. R M F F M ustalił nieoficjalnie, że dziecko nie miało żadnych widocznych oznak przemocy, a rodzina nie była do tej pory znana policji. Według świadków zdarzenia kobieta była w bardzo złej kondycji psychicznej.